Jestem pewna, że zdjęcia przysłał mi zabójca Nikolas. Dlaczego nie odpisujesz? Wynajęłam mieszkanie, wyślę ci adres. Wyprowadziłaś się z hotelu i wynajęłaś mieszkanie. Tak, wiem, gdzie to jest. Do zobaczenia. Możemy umieścić w pani macicy komórkę jajową z nasieniem męża. Czy dziecko odziedziczy coś po mnie? Moje DNA, wygląd? Spokojnie. Nie geny, ale będzie się rozwijać w pani. To pani To będzie pani dziecko. Nie będzie miało moich genów. To był mój pomysł, ale skoro dziecko nic po mnie nie odziedziczy, wycofuję się. Nie czuję, że będę miała no, así no. No, no. No, no. Kochanie, Eso nie chcę. No no. Załatwię to. Claro que sí, Oczywiście. No, pues es que Lucia, me Lucia dices, nie dices, odpowiada no. na moje SMS-y. <laughs> no nie wytrzymam. Z czego się śmiejesz? No Umawiasz się no, z tymi, no, które ci płacą. No, no Przestań. No bueno. Czego się dowiedziałaś? Nada, Lucia I, lubi fotografię, ojciec la, słabo ją zna. To mi nie, nie pomoże. Ver, val, Dowiedz się da czegoś da więcej. Coś, co I, te lo I przestań no, się śmiać. Tere? Słucham. Przynieś mi szklankę wody. Kochanie. Przemyśl to. To idealne rozwiązanie. Pani woda. Nie urodzę dziecka, które nie będzie do mnie podobne. Poszukamy dawczyni, która przypomina Ciebie. Sama nie wiem. Jestem bardzo zmęczona. Muszę coś załatwić. Odpocznij. Odpocznij. Twoje groźby nie pomogą. Będę walczyć o dzieci. Nie wniosę oskarżenia, ale zrozum. A ty rozumiesz? Możesz rozmawiać z dziećmi, ale jako znajoma ojca Jose'a, przestań, jestem ich matką. To wszystko, co mogę zaproponować. Jeśli brak Ci odwagi, żeby powiedzieć im prawdę, ja to zrobię. W mojej obecności. Wyznacz termin. Im szybciej, tym lepiej. Otrzymałem zgodę na sprawdzenie bazy policji w Madrycie. Sprawdzę informacje o zabójstwach z tamtych lat. Świetnie. Nie martw się o pieniądze. Prześle ile trzeba. Świetnie. Jeśli zbrodni dokonano w Hiszpanii, ustalę nazwisko tej kobiety. Inaczej nie będę sobą. Za każdym razem się kłócimy, oskarżamy i obwiniamy o przeszłość. Dość. Spędziłam 20 lat w więzieniu. Przykro mi, że Lukresja zastawiła na ciebie pułapkę. Jedną z wielu. Dziękuję, że powiedziałaś Omarowi, żeby trzymał się od ciebie z daleka i że wyprowadziłaś się z hotelu. Ale wyjawienie prawdy dzieciom zrani nas oboje. Do prawdy? Oczywiście. W ich oczach będziesz zbrodniarką, a ja kłamcą. Kiero. Chcę odzyskać dzieci za wszelką cenę. Czekaj. Przejrzyj dokumenty firmowe z tamtego okresu i będziesz zdziwiony. Chyba, że wiesz, o czym mówię. Na twoim miejscu wyjechałbym w podróż poślubną i unikał spotkania Marsji z dziećmi. To byłoby tchórzostwo. Ale Marsja naciska. Mam zrobić coś, o czego nie chcę. Nie oskarżę jej o włamanie do firmy. Musisz. Skrzywdziłbym też ojca Hosego, który jej pomógł. Czego tam szukała? Podobno w archiwum wpadła na trop zabójcę. Dziękuję. Jaki masz problem? Twoje lekcje są nudne i mnie dołują. Nawet jeśli twoje serce cierpi, możesz się cieszyć urokami życia. Tak mówi Budda. Chyba nigdy się nie zakochała. Nie wiem, ale znalazłem sposób na cierpienie. Nawet w smutku jest powód do uśmiechu. Zachód słońca, zapachy kwiatu albo ziemi po deszczu. Postaraj się. Co słuchać księżniczko? Przepraszam, profesorze. Mam dla ciebie prezent. Dziękuję bardzo. Mamy zajęcia. Chyba nie mówisz poważnie. Otwórz. Pomóż mi. Dlaczego na moim koncie nie ma depozytu? Ja, Santino. Powinien być. Sprawdź. Poproszę sali. Coś jeszcze? Mi coś. Powiedz mi jedno. Marcia. Czy Marsja była Marcia ostatnio do... w firmie? Po co? Nie wiem. Obwinia o swoje zbrodnie wszystkich? O, nada más czy tylko to, mnie? No, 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 Nie mam pojęcia. No, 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 my zakradła my, się do interesy, firmy to, i to, wzięła to, coś to, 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 z archiwum. Dziś, super. To słynne zdjęcie. Mamy zajęcia, powiedz mu, że spotkacie się później. Wyluzuj. Zostanę na lekcji filozofii mojego kolegi. Będę cicho. Uczę ją, nie ciebie. To mój dom. Alvaro zostanie. Zgodnie z tradycją buddyjską, nasze postępowanie jest właściwe lub nie. W zależności od stanu naszej psychiki. Ay, no, Uwielbiam to zdjęcie. To. Bardzo proszę. Możesz odłożyć tę książkę? Zaraz wracam. Chcesz ją ukłamać, że masz pieniądze? Nie kłamie, Sistem. pracuje. Ty nic o tym nie wiesz, bo jesteś nieudacznikiem. Co się wpakowałeś? Już powiedziałem. Nie dbam o to, co robisz. Ale twój ojciec się martwi. Przynajmniej go odwiedź. Dziękuję bardzo. Jesteś miły. Esperanza przyniesie nam coś do jedzenia. Jestem głodny. Jestem gotowa. Co powiedział Budda? W tym programie można przechowywać różne informacje. Cieszę się, że wreszcie zainteresowałeś się pracą. Dzięki radzie Marisy, twojej byłej, Mam pokazać, że jestem nie tylko pracownikiem do wprowadzania danych. Tato, nigdy o niej nie mówiłeś. Dlaczego zerwaliście? Nie pamiętam. Pracujesz z producentem muzyki nad budżetem? Oczywiście. Idź do niego. Dziękuję, Tato. Antonio Hill, 2012. Hola, señor Witam, panie Dante. Polecam panierowany stek z sałatką. Jest też wieprzowina w sosie. Mogę prosić kawę? Tylko z firmowym ciastem. Spróbuję. Zaraz wracam. Dziękuję bardzo. Czekaj, idę z tobą. Po co? Porozmawiam z Twoim ojcem. O czym? To sprawa osobista. Chcesz poznać Omara? Chodź. Na pewno? Tak. Już idę. Proszę. Usiądź na chwilę. Nie mogę, pracuję. Coś ci powiem. Zadzwonili do mnie z firmy produkcyjnej. Pokazałem im nasz katalog. Zainteresowała ich twoja twarz. Szukają tancerek? Niezupełnie. Mają aplikację, w której aktorzy nagrywają krótkie scenki. Krótkie filmy? Tak, dziś nikt nie siedzi godzinami przed telewizorem. Etudi. Coś w tym stylu. Nie jestem aktorką. Spróbuj. Nic nie tracisz. Danie gotowe. Mam dużo pracy. Smacznego. Dziękuję. Cześć. Czy jest Omar? Tak. Cześć, co tu robisz? To Alvaro, mój kolega. Miło Cię poznać. Możemy porozmawiać? Oczywiście. Dziękuję. Zaraz wracam. Dokumenty są podpisane. Co to za mina? Nic nie robię. Przestań być niańką i odwiedź ojca, który za tobą tęskni. Jesteś zazdrosna? Nie. Niech ojciec przestanie dramatyzować. Jest na to za stary. Czego chcesz? Mogę się zobaczyć z Estebanem? Jestem zajęty, trzeba się umówić. Powiedz mu, że czekam. Nie. Mogę czekać cały dzień. Nie mam nic do roboty. Przyniosę kawę, napijesz się? Wiem, że Marisa była dziewczyną twojego taty, ale to stare dzieje. Wiesz, dlaczego zerwali? Ona go zdradziła. Kto ci to powiedział? Ciocia Lucresia. Nie cierpi wszystkich kobiet, które zbliżą się do twojego ojca. Wątpię w te historie. Dlaczego by mnie okłamała? Nie dbam o jej zdanie. Poznałem Marisę i wiem, że jest wyjątkowa, wrażliwa i empatyczna. Dlatego bardzo ją lubię. Pierwszy raz mogę być sobą. Może to, to podsta. Nie spiesz się. Dzięki za rady, ale nie oczerniam. Nie wtrącam się do Twoich związków i oczekuję szacunku od Ciebie. Twój ojciec coś jej powiedział i teraz nie chce się ze mną widywać. Chronić się. Nie chcę, żebyś miał złamane serce. Jest zazdrosny. Dzień dobry. Szukam Antonio Hilla. Nie wiem, czy go pani zna. Dostałam ten adres. Znam go. Mieszka tu. Mój tata to dojrzały mężczyzna. Jest bardziej doświadczony. Ty jesteś młody. Poza tym tata szaleje za ich nie. Ma